Hajo, z tej strony lavsik i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale, którą jest Worms WMD. I co, polecimy sobie w robagi, polecimy sobie raczej kampanię. Co my tu mamy w solowej? Kampania, wyzwania, dodatki. Kampania, polecimy treninga, nie ma co. Nie ma, nawet się nie bawiłem w treningi. Dobra, polecimy kampanię, najwyżej później wyzwania się porobi. Dodatki, zobaczymy. A jeszcze tu są jakieś dodatki, dodatki, dodatki dodatków. Okej, dobra, to lecimy kampanię. Dobra kościelne. Rozpoczęcie. Fajnie jeszcze było sobie stoper włączyć. Ne? Where is stoper? Dobra. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Robaki. Trochę pograłem sobie tak randomowo. Drużynę też zrobiłem. Jak widzita. No i zobaczymy. Dajcie mi.
Gotowy!
Gotowy. Jak w to się grało? Tym się wchodziło. Mam nadzieję, że efekty nie są za głośne jednak. Czekaj, czym się celowało? Ej, halo, dobra. Walnij bazuką? Czy mam inne rzeczy? Nie, tylko bazuka. Dobra.
Rozwałka!
Okej. Siadło ładnie. O, jeszcze tam powybuchały. Dobra, efekty mogą być trochę za głośne. Więc ja to już ściszę, myślę. Dajcie. O, jeden ściszę, zastosuj. I to. O, dobra.
Flawless.
<laughs> Trafail będzie za cicho. Nie no, mam nadzieję, że powinno być ok.
It's time for Grandma to go.
I myk, drugi pada. I jeszcze jeden. Powtórka? Nie ma co. Gdzie są? Teraz z drugiej strony. Czyli co? Druga bazuka w tą.
Now? Which one would me grandchild like?
I będzie sporo pudło. No, teraz traf. Okej, są marzy.
Zostaw mnie! Tak jest!
Dobra. No to co, druga bazuka. Nie ma co. Dawaj bazukę. W tym razem. W dół? W dół spróbujmy. Chyba że... A zróbmy tak.
Patrzcie tylko!
O, siadło. Dobra. Mamy to. <laughs> Powinni paść wszyscy. No i dokładnie. Puh. Jeszcze ta ósemka w zbożu. <laughs> I kolejna błyskawiczna powtórka. Pomijamy. Nie ma co się bawić w powtórki. Pierwsza kompania pokonana. A, wszystkie robaki miały być w budynku. Dobra, nie czytałem celów dodatkowych, ale na dodatkowych celach jakoś nie mam zamiaru się, szczerze mówiąc, skupiać. Po prostu porobimy główny cel. Obroń sprzymierzonego robaka i pokonaj wszystkie wrogie robaki. No czyli bez używania bazuki, tylko działko, a, na pewno. Pokonaj wszystkie robaki działkiem strażniczym, pokonaj ostatniego robaka atakiem z powietrza. A, no to ciekawie. To ciekawie, jak to miałbym zrobić wszystkie. No dobra. Wywalone. Wystarczy zabić każdego.
Zajmę się tym.
Aha, tego mam chronić, dobra. Dajcie mi tu zooma, mam jakieś ciekawsze bronie. O, mamy strzelbę tego. Weź to nie rozbrój. Weźmy to. Dobra, pytanie, czy teraz trafię. Headshot.
I po krzyku.
I po krzyku. Osłona. O nie, tym się nie skakało. Najgorzej. Backspace'em do tyłu, backspace'em, dobra. Będę pamiętać.
But it's far too.
Starsa. Gwiazdy. Dobra, naprzód.
Am I boring you, soldier?
No, już trochę więcej tych robaków ma. I nie tak, że wszystkich można od razu. Chociaż, no, da się.
Shoot it like you mean it.
Ale atak z powietrza, ja nie mam czegoś takiego chyba jeszcze.
Tylko poczekaj.
Dajcie mi Luffy'ego. Nie Somę. Luffy byłby lepszy. Ojcem przy działku. Czekaj. Tworzenie. Rozbrój. Nie, zostaw. To. Dobra. Bazuka.
Decyduj się.
Weź mi tu zooma. Ha. Ha. Nie tak, tak. Ha. Dobra. Tym. Do przodu. Ha, snajperka.
Puh! No, serio. Mam nadzieję, że tego nie przetrwa. Bo będzie typa ciężko trafić później.
I'm your worst nightmare, soldier.
Dobra.
You have dishonored the platoon.
Wszyscy martwi.
Lights out, ladies.
No i pięknie. Nie ma powtórek, we mnie to. Jak będę chciał powtórek, to sobie obejrzę to, co nagrałem. He, XD. Dobra, dawaj. Pokaż, co ty tu masz. Bazuka. Ha.
Hoorah!
Hurra. Nie no, nie ma szans tego przerypać.
Pump 'em full of lead, boys.
Za mało hapsów mają. Był tam poziom trudności do wyboru? Bo tak w sumie nie zwróciłem uwagi.
Zostaw mnie.
Zaraz się okaże.
Jak leci?
Mogę coś stworzyć? Ja w sumie chyba tak niezbyt, co? A lipa. Nawet ulepszonych tych nie mogę chwalić to. Czekaj, weź to schowaj. A mogę tu do środka wejść? Mogę, o! Jeszcze jakiś wanted jest. Co to? Osiągnięcie blokowane, potrzymaj piwo. No okej. A i tu był atak z powietrza, ale w sumie ten atak z powietrza tak niezbyt tu potrzebny będzie. Naprzód! Pełny ogień zaporowy.
Niepowstrzymany! You just signed your own death warrant, Private.
I to by było na tyle.
You have dishonored the platoon.
To co, ile? Jedna misja?
Wygraliśmy!
W sumie chyba nawet żadna, żeby coś. Dobra. No, użyłem bazuki, to nieważne. Po co komu dodatkową misję? Nie, zrobiłem, lol. Wszystkie. Coś... Nie zrobiłem wszystkiego. Nie użyłem bazuki? Serio? No tak, strzelbę użyłem. Dobra, nieważne. No i kolejny prezencik, dziękuję. Dziki Zachód. No to lecimy dalej. Wszystkie robaki znowu. Co najmniej dwa robaki w jednej turze, dobra. Utop.
Ej, to będzie łatwe chyba. Nawet zrobić to dodatkowe halo, co się stało.
Visit Bob's Tank Warehouse and pick up the keys to your very own heavily armored, high-velocity, armor-piercing slice of independence.
A.
All of our fighting vehicles come with a range of mod cons. Rapid-fire automatic cannon, jump and caterpillar tracks, steel armor plating, 500 sheet power engine, air conditioning, CD player. Drive away in style in one of our new or used armored killing machines.
CD player. <laughs>
Finance options are available. Visit Bob's today. Bob's Tank Warehouse in association with Worms WMD.
Air conditioning, CD player do not come standard. Terms and conditions apply.
Okej. To nie jest reklama. Dobra. Dajcie mi grać. A nie, się ładujecie, reklamujecie, kurdy. Tak jest. Wspomnienie czołgisty. A tu widzę, że warto do budynku powchodzić. Jest coś? Są czołgi. Ta ciekawe, jak ja nie mam te na górze wziąć. A, rozumiem. Nara. Odrzutowy raz nieskończoność. O, miło. <gasps> Dobra, żyję. Czary mary. Dobra. Szybko. Skacz. Dobra. Masakra. No, utopić jednak będzie ciężko tutaj kogokolwiek. Tak patrzę. Nie ma powtórek, kurde.
Oh, that was such an adrenaline rush.
Dobra, co on tu ma? Też jakieś działko. Moździerz. Dobrze, że jestem w budynku. Kurczę, oni też mają jakiś budynek. Ciekawe, czy tam jest jakiś obraz jak poprzednio. Aż podlecę. Jak się wysiada? Halo? A, dobra, nie była moja tura. Nieważne. Wyjdź E, dobra. Daj mnie to. Nara. Psz.
I'd rather you didn't see me drink this.
O, tu jeszcze dwójka jest. Okej, jestem w...
Someone else is nearby.
Za linią wroga. Czy jak oni są? Bateria do telefonu? Ej, ty, upuściłeś baterię. Oh shit. Ała, nie w tą stronę poszło.
Not what I needed in this situation.
Nie o to chodziło. No dobra. O, moździerz wybuch.
When nature bites back, it bites hard. Remember to keep your wits about you.
Fajnie, jakby się wysadził tą miną. Zabij się.
Take what you need to.
Dawaj, do it.
These are edible once cooked thoroughly.
Okej, może być. Nie będę narzekał na ten ruch.
There's nothing of use here. Naprzód!
Naprzód. Co to w ogóle jest palnik? Nie, palnika nie potrzebuję. Mogę coś stworzyć? Chyba niezbyt. Dobra, granat, znaczy granat. Bazuka.
Rozwałka!
Nara. Jeden przynajmniej padnie. Może tą minę kopniesz?
Doskonale.
Dawaj, podaj.
Oh, it tastes like it looks.
Za mało.
It might not look edible, but it's protein.
On ten ma szansę mi cokolwiek zrobić.
Take every opportunity that presents itself.
Au. No i zrobił cokolwiek.
Dorwę cię!
Dorwę cię.
Zajmę się tym!
Chodźmy mu wywalić kamerę. Myk.
I'd rather you didn't see me drink this.
Kamehameha. A jeszcze minę. Ej, to wyszło lepiej, niż się spodziewałem, szczerze mówiąc.
Pamiętasz mnie? When nature bites back, it bites hard.
Pum. He, nice.
Oh, it tastes like it looks.
Co, jeszcze jedną? Jeszcze dwie. Cóż, zobaczymy, ile jeszcze ta następna zajmie. O, kolejny prezencik, dziękuję. Pokaz gry, użyj teraz. Coś podmieniłem, nie wiem co, ale nieważne. To co? Wiatraki na niebie? Dawaj. Lecim, lecim. Od następnego raczej powinny się pozaczynać trudniejsze misje. Mam nadzieję. A tak kurde bezproblemowo jak na razie idziemy. O.
Naprzód!
Tu już ich trochę jest. Co to? Czy to helikopter? A tak na Japonię, czy w sumie na Chiny, nieważne. <laughs> Atak bombowy trochę wyszedł. Ej. Ładnie wyszło. Ciekawe, ile wybuchnie.
Just you wait.
W sumie, kurde, mam nadzieję, że ktoś przetrwa. Dobra, przetrwali. Bo trzeba jeszcze ten budynek po prawo obczaić.
Oh dear.
Jakiś plakat? Może się znajdzie.
Oh dear.
Audia. Boom. Dobra. Nie ma co oglądać powtórek. 2, 18, 3. No. No ładnie ich przyrzedziło.
Hit one.
Jak Goku przywali, to kurde po wrogach nie ma co zbierać. Gdzie tam? Apteczkę mi wysadził. Co ma? O, o. Nowy helikopter.
Zajmę się tym.
A w środku coś mamy? Pusto. Okej. To można lecieć. Mogę? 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 Dzięki. Dziwnie mi się tą kamerą jeszcze steruje. Dobra, jeszcze. Okej. A, rozbije się. Jest. Nie, tam, tam. Nie. Na szczęście ląduje po... No serio, 1 HP. O, nieważne. Helikopter, to wrak. Trochę tam Goku dostanie za to, ale... No cóż. Tak zwane poświęcenie. I tak przetrwał, nieważne. O. I karę na siłownię, osiągnięcie odblokowane. No i o, jeszcze myk. Magicznie. Czekaj, ja miałem co? A użyjmy teraz. Nie wiem, co zmieniam, tak nie żeby coś, ale nie pamiętam, co to robiło. Mamy ile? 17-18 minut, bo tam trochę później włączyłem. Dobra, dajmy jeszcze jeden. Creme de la creme. Jakiś kremik sobie porobimy. <laughs> For the Mother of Russia. Czy jakoś tak.
Pokonaj wszystkie robaki. Ile mnie jest? Jeden jestem. O, teraz mi nauczyli otwierać. Aha, by zdać tego robaka stwórz bunkrołamacz. Tworzenie. W końcu mogę chyba tworzyć. Świetnie. Gdzie jest bunkrołamacz? Oj mi to i rzeczy. Mogę zrobić wszystko.
Budowa rozpoczęta.
No dobra. To wystrzelajmy ich. Ups. Dobra. Pierwszy z głowy.
No погоди.
Pau.
Ярость.
Jasne. <laughs> On też mnie nawala bunkrołamaczem. Ła.
Pożałujesz tego.
Co za typ.
Tak jest.
Lekko plecak. W ogóle gdzie pisze, co ja muszę?
Halo!
A tu chyba, po tej drugiej stronie. Dobra. Zróbmy sobie to.
Trybiki pracują.
A mogę więcej rzeczy? Nie. To po co jest więcej tych, jak ja mogę tylko jedną rzecz zrobić? Nie rozumiem. Dobra. Rozwalmy go. Ej, ty, Iwan!
Uwaga!
You are a dead man.
Оставь меня в покое.
Dead man dead. Dead, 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 dead. Died.
Без пощады.
Deś posiada. Stwórz nalot i zabij tego robaka. Ale ja tam chcę polecieć, bo tam może coś być w środku.
Nudy!
No, sam jesteś nudy.
Naprzód!
A tak OMG. <laughs> No dobra, zróbmy sobie ten... W sumie nie wiem co. Gdzie jest ten nalot? Atak z powietrza.
To trochę potrwa.
Demoniczny.
Осторожно.
Jesteś w środku? Niestety nie. O nie, nie mam nic, co mogę mu podrzucić. Jak mam ściąć? Kurde, tylko żebym nie uderzył przypadkiem tej beczki.
Hehe. Weź jeszcze, o nie.
Pożalejesz?
O, halo, klawisze trwałe. No najgorzej jeszcze mi zmniejszyło grę. A ja mam przez przechwytywanie ekranu. <laughs> No cóż. Nikt nic nie widział. <laughs> Jest, ale wyrżnął.
Nie! Zostaw mnie!
O, myślałem, że tu coś jest, a tu jednak nic nie było.
Zajmę się tym.
No dobra.
Broń prima sort.
Dobra, i teraz czym to się odwraca? Shiftem nie. Backspace'em nie. Kontrolem nie. Shiftem nie. Tym też nie.
Broń idealna.
O. Broń idealna. Proszę umierać.
Oj.
A, demoniczny podpala. Spoko.
Ja тебя достану.
Jeszcze tu przetrwali. W sumie ten nawet nie dostał. Gecia Rock Show. Video is open. O, dobrze, ten na szczęście. Tak powiem, ten z gorszą pozycją. O, bunkro. Czy wszyscy będziecie tym bunkromaczami nawalać? Ała. God damn it.
Pożałujesz tego. Gotowy. Budowa rozpoczęta.
Budowa rozpoczęta. Teraz jak ja mam się do niego dostać?
Osłona.
Tak niezbyt mam... Jak? Dobra. Spróbujmy w ten sposób się przebić. Dupa. Nie wyszło. Schowajmy się tu.
Скучно. Выдвигаюсь.
No nie powinien się przebić nad bunkromacem. Kurde, nie weszłem pod gwiazdę. Liczyłem, że jednak pod tą gwiazdę się skitram.
Tak jest.
Dobra. To ja też. Mega bunkrołamacz. Sprawdźmy, jak to działa. <laughs> Mu. <laughs> Jak dali tyle materiału, to czemu by się nie bawić?
Hehe. Mu.
Idealnie.
Czyli wściekły po prostu jeszcze podpala. Dobrze wiedzieć. No znowu muchrołama, co za typ. Au.
Dorwę cię.
No to co? Pora to zakończyć.
Naprzód! Użyto broni specjalnej.
I teraz mis. <laughs> Gdzie on jest? Halo, o tu. O, go wyrżnę.
Оставь меня в покое.
I myk. Wygraliśmy. Yeah. Rozłóż broń miałem. A. Ej, betonowego osła miałem użyć, a użyłem wściekłego osła. Najgorzej. No dobra. I myślę, że w tym momencie możemy zakończyć ten odcinek, więc co? Widzimy się już w następnym, w kolejny czwartek, bo to jest jako Pixelmony, więc spoko myślę. W Tajfunie Ognia. Trochę jest tych misji, więc parę odcinków będzie. Najpóźniejsze wyzwania, dodatki, więcej dodatków, trening, nie ma po co. Chociaż w sumie może się pobawię tym sam dla siebie. Może jakieś ciekawe rzeczy się nauczę. Chociaż nie będzie mi się pewnie chciało. Dobra, więc co, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Na razie, cześć.